Dzień dobry, wpadłem na pasiekę z Elą. Ja po prostu pokażę pewną rzecz, której nie pokazywałem wcześniej, nie? Mianowicie chodzi o tą rodzinkę. I o tą rodzinkę, nie? One według mnie to są te chore na te skrzydła, nie? To po prostu ścierwa powarozowe. No one właśnie miały ten problem, że one wyszły na początku na dolnym korpusie. Ja je całkiem niedawno, ja je tu próbowałem ratować szmatką od spodu, nie? Na samym początku. A już później jak się zrobiło cieplej, to po prostu ja widziałem, że jak mogę to rozpieprzyć i poprzekładać, to nie? To ogarnąłem to. Tu po prostu mogłem tylko korpus... Aha, tu też był ten jednościenny. No to tak właśnie nie mogłem tego pozamieniać. To później zamieniłem, że ten czer wywaliłem do góry po prostu z tymi pszczołami, nie? A dół już przetasowałem. No. Ja widzę, że trochę im to pomogło. I one po prostu się bujły. One w tej chwili nawet widzę, że robią taki leniwy plaster, ale to jest dopiero plaster ten pierwszy, który zaczynają trutowy, a ta jedna rodzina to chyba tamta, nie wiem jak to, która to była, czy one zaczęły budować, czy po prostu pobielać, nie? No to coś tam się dzieje, no to jak im damy tak trochę lepiej, no to widzę, że mimo tego, że ta pszczoła jest gówniana, że dużo jej się normalnej nie rodzi nam tak jak powinny, no to po prostu one w ten sposób sobie jakoś bardziej radzą z tym, że tej pszczoły po prostu jest mniej, która powinna się wygryźć porządna. No ale w ten sposób one już teraz jest trochę więcej. Ja byłem przestraszony, że po prostu jest mało tej przelotnej, ona się tam zaczęła coś wygryzać tak porządniej może. No i one sobie jakoś z tym radzą, one sobie jakoś z tym radzą, więc one spokojnie sobie dadzą radę do tego momentu, jak będziemy po prostu w nich wymieniać matki, nie? No to by było tyle i tyle, nie? No to ja to wcześniej nagrywałem, tu jedną rodzinę i drugą, jak ja tam w nich tam patrzałem, no ale to jest bez sensu, żebyście to wszystko oglądali, nie? No po prostu ja wam to opowiem, nie? Że one jeszcze tam mają miejsce, będziemy próbować dołożyć im jeszcze jedną później ramkę. No za każdym razem, kiedy będę robił taki ruch typowy, że w nich grzebiemy tak typowo, że coś je rozkładamy i tak dalej, i tak dalej, no to będziemy, nie? Czy te matki wymieniać, to będziemy to wszystko pokazywać, nie? Dobra. No i dobra. No i tyle, nie? I tyle? Te dwie rodziny na razie się po prostu bujają. Ja ostatnio wykopałem dwie ładne ramki suszu, to jeszcze dołożyłem na ten tył. Po prostu dołożyłem, nie? Bo jak już znalazłem, to dołożyłem. Ja widziałem, że w jednym z tych uli to ładnie po prostu zalewały już tą górę. Więc jak dołożyłem, no to będzie gitara, nie? Teraz jak padniemy, tam nie wiem, pojutrze, jakoś tak, jutro, po pojutrze, to co kilka dni trzeba do nich podejść, żeby tak po prostu to porozkładać, bo tej pszczoły, która się wygryza, to potrafi być nagle dużo, nie? Więc na bieżąco musimy im dopomóc tą górę rozkładać, nie? No to jeśli chodzi o tą kwestię, co tu się dzieje z tymi ulami tutejszymi takimi, nie? Tymi słabszymi, co te są w style lub coś z nimi jest coś nie tak, no to wszystko już wiecie, nie? Żeby było tyle.